Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na lookbooka, czyli coś, co Wam obiecałam już jakiś czas temu. Znajdą się tutaj takie moje propozycje stylizacji elegancko-sportowych. Mam nadzieję, że przypadną Wam do gustu i że zostawicie łapki w górę, jeżeli Wam się będzie podobać, bo to bardzo motywuje do działania. A także jeżeli nie subskrybujecie jeszcze jakimś cudem mojego kanału, nie no śmieję się, to zachęcam, żeby to jednak zrobić, bo wtedy będziecie na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami. I oczywiście pamiętajcie też o tym, że już niedługo grudzień, czyli vlogmasy. I zamierzam dla Was codziennie vlogować, także mam nadzieję, że to Was też zachęci do tego. Ale zanim jednak vlogmasy nastąpią, to zapraszam na lookbooka jesiennego.
Zaczynamy od góry. Tutaj taka perełka, ona jest z H and M i będzie cały czas tutaj w jednym miejscu, nie będę jej zmieniać, także przy każdej stylizacji będziecie o niej słyszeć. Natomiast kolczyki są ze Stradivariusa, takie kółeczka. Tutaj pod spodem mam zwykły czarny golfik ze Stradivariusa, a na to taka narzutko kurtka z Zary. Jest ona bardzo przyjemna, no ogólnie wygląda naprawdę ekstra. I możecie ją mieć tak związaną, bądź w ogóle właśnie tak na luzie. I do tego jeszcze torebka z AliExpress, ona jest po prostu rewelacyjna, uwielbiam ją. No i takie botki z Dizzy, one są do szpica na lekkim obcasiku i one fajnie stukają, co ja bardzo lubię. Zresztą mówiłam Wam o tym w haulu zakupowym, że od razu czuję się jakoś tak inaczej jak idę i moje buty <laughs> słychać na całą galerię. No naprawdę bardzo to lubię. I dziewczyny pisałyście, że też tak macie, więc coś w tym jednak jest. I teraz ta sama stylizacja, więc Wam pokażę zaraz całościowo. Zamieniłam tylko tą kurteczkę z Zary na płaszcz ze Stradivariusa i zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Buciki mają troszkę inny odcień niż płaszcz, ale na żywo wygląda to bardziej spójnie, bo widzę, że w kamerze trochę inaczej tutaj mm, oddaje kolory. Niemniej jednak bardzo ładnie to ze sobą pasuje. No i pod spodem, tak jak widzieliście, mam czarne spodnie i czarny golf, więc taki podkład i do tego właśnie akcent tego płaszczyka i bucików brązowych, torebeczka i myślę, że wygląda to jeszcze lepiej nawet niż w tej kurtce z Zary. Iście jesiennie, cieplutko, bardzo lubię siebie w takiej kolorystyce. Teraz zobaczycie taką słodką spódniczkę, w zasadzie są to spodenki, no ale wygląda jak spódniczka. I mam na to dwa pomysły, więc Wam pokażę.
Najpierw zacznijmy od tego, że związałam sobie tutaj włosy w koka, reszta jest rozpuszczona i mam taką gumeczkę w kropki. Zaraz zobaczycie, że taka sama jest spódniczka, więc ekstra to ze sobą współgra. Jak już robię taką fryzurkę na samuraja, albo tutaj kok, albo kucyk, to lubię też dołożyć jakieś większe kolczyki, które wiecie, tutaj dodadzą takiego smaczku. No i właśnie mam takie koła. Ja je kupiłam w chyba Chińczyku. Tak mi się wydaje, że właśnie wtedy poszukiwałam takich w sieciówce, nie znalazłam i zazwyczaj wtedy właśnie kieruję się po taką sztuczną biżuterię do Chińczyka, no bo oni mają wszystko. I jak się okazało, faktycznie mieli, więc wzięłam sobie takie i mam też srebrne, czarny golfik ze Stradivariusa. I tutaj torebeczka z AliExpress. Ja zazwyczaj jak się uprę już na jakieś torebki, to noszę je non-stop. I tak jest tą z Ali, z Tomiego. I jeszcze mam tutaj taką brązową, bo myślałam, że jakoś ją dołożę do jakiejś stylizacji, ale na razie do żadnej mi nie pasuje, więc zobaczymy. No i to są właśnie te spódnico spodnie. Tutaj luźno, bo sobie za mało ścisnęłam. Natomiast pod spodem są krótkie spodenki. No i tutaj ten materiał wiążecie na kokardkę i macie spódniczkę. Jest to coś po prostu cudownego. I w takiej wersji sportowej super pasują tutaj vansy, bo cała stylizacja jest biało-czarna. Natomiast zaraz Wam pokażę jeszcze elegantszą opcję. A co do tej spódniczki, ja Wam również mówiłam w haulu, że bardzo mi się podobały takie kopertowe, krótkie spódniczki, natomiast one same w sobie są bardzo krótkie, a ja się w takich źle czuję. Także dla mnie opcja spódnico-spodnie jest idealna. Tu jeszcze dorzuciłam taką czarną, koralikową bransoletkę. Zmieniłam golf, buty, dodałam płaszcz i od razu wygląda to tak typowo jesiennie, ponieważ tamta stylizacja właśnie z vansami to jest bardziej na taki okres przejściowy, którego u nas ostatnio brak, czyli właśnie kiedy kończy się lato, powoli wchodzimy w jesień, ale nadal jest ona ciepła, więc jak najbardziej możemy sobie pozwolić na tenisówki i właśnie brak jakiegoś płaszcza czy kurtki. Ale teraz niestety już jest zimno, pogoda naprawdę jest tragiczna, także trzeba się ciepło ubierać, jak wychodzimy z domu. Golf jest też ze Stradivariusa, to jest dokładnie to samo, tylko po prostu inny kolor. Płaszczyk również ze Stradivariusa. I zmieniłam obuwie na właśnie takie kozaki za kolano. Myślę, że wygląda to naprawdę spoko. Mi się taka stylóweczka naprawdę bardzo, bardzo podoba.
Teraz z góry przepraszam, że ta sukienka jest troszkę zmięta. Chciałabym ją wyprasować, naprawdę wierzcie mi, ale już nagrywam ten lookbook drugą godzinę, bo no samo przebieranie ile zajmuje, szukanie biżuterii, obuwia, ja sprawdzam jeszcze tutaj, jak to wygląda, czy jest ok, czy Wam pokazać tą stylizację, czy jednak nie. Więc niestety zajmuje to bardzo dużo czasu, a zwłaszcza, że teraz nagrywam e, no, w jednym momencie, bo tak to czasem sobie dzieliłam ten lookbook na kilka dni, a teraz nie mam takiej możliwości, muszę go nagrać dzisiaj, więc mam nadzieję, że jestem usprawiedliwiona i mi wybaczycie. Tutaj standardowo perełka i te kolczyki albo są z H and M-u, albo ze Stradivariusa. Nie jestem do końca pewna, ale zazwyczaj tam kupuję biżuterię taką sztuczną, więc w którymś z tych sklepów ją kupiłam, ale to było dawno, więc też pewnie już tego nie ma. Bransoletkę również dołożyłam z perełkami, fajnie to się komponuje z tym kolczykiem. No i tutaj taka sukienka z House'a, ona ma ściągacz, więc można sobie też mocniej związać. Ja w sumie zrobiłam tak na luzie, bo chciałam Wam po prostu ją pokazać. Jeżeli chodzi o obuwie, no to również wybrałam kozaki za kolano, bo wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj jakby się ją tak mocniej ścisnęło, to by to lepiej wyglądało, ale i tak jest spoko. Nie chcę mi się teraz tego poprawiać, no widzicie zresztą. No i teraz moja ulubiona sukienka w przepięknym kolorze i kroju zresztą również. Zacznę od góry, ale kolczyki już znacie, mówiłam Wam, H and M i Chińczyk. Sukienka jest ze Stradivariusa. Jest taka koszulowa, jak tutaj zresztą widzicie, natomiast ma takie falbanki. Ja mam również coś takiego samego ze Stradivariusa, tylko jakby odtąd jest już prosta, też szeroka, bordowa. Wiele razy Wam się w niej pokazywałam i nawet miałam ją tutaj dograć do tego lookbooka, a może jeszcze to zrobię, żeby Wam pokazać zaraz po tej sukience. Dobra, zrobię to. Pokażę Wam. Jest bardzo podobna, natomiast troszkę inna. Bordowa. Niemniej jednak wracajmy do tej. Ja ją uwielbiam. Tutaj można też w talii sobie pasek zapiąć albo zostawić tak luźno puszczoną, co mi chyba się najbardziej podoba. Mega, mega luzacko. Do tego torebeczka z Ali. Czarne rajstopy, emu i naprawdę czuję się w takiej stylizacji bardzo, bardzo komfortowo, dziewczęco, na luzie, a jednak elegancko. No, idealnie.
No i przebrałam się tutaj, żeby Wam jeszcze pokazać tą bordową, o której wcześniej mówiłam. Ja ją kupiłam dwa lata temu w Stradivariusie, tamtą brązową rok temu też w Stradivariusie. One są naprawdę bardzo komfortowe, luźne, więc na święta, na Wigilię to wiecie, jest idealnie. Jak się najecie, to nic przynajmniej tutaj nie widać. No i właśnie tak jak Wam mówiłam, ona jest troszkę inna, nadal szeroka, natomiast ona się odcina tutaj i już nigdzie więcej, po prostu jest puszczona. Tamta miała jeszcze odcięcie tutaj i to były takie jakby a la falbanki, tak przynajmniej mi się to kojarzy. Równie wygodna, równie piękna, bardzo mi się podoba. Chciałabym jeszcze jakąś może czarną czystą, albo też w ogóle podoba mi się motyw panterki, ale na razie nic ciekawego nie widziałam, więc zobaczę, może jeszcze się pojawią. Tutaj też do tego ubrałam emochę, bo to tworzy mi fajny, naprawdę taki luzacki look. Ale też bardzo fajnie wyglądają kozaki za kolano, bo nawet w tą sobotę byłam z przyjaciółmi i ubrałam sobie tą sukienkę, do tego kozaki za kolano i bardzo podobało mi się takie zestawienie, więc zarówno można ubrać buty emu i mieć właśnie taki bardziej luźny styl, albo kozaki za kolano i już bardziej elegancko. Teraz stylizacja, w której nie każdy będzie miał odwagę wyjść i też nie każdemu będzie się ona podobać. Mi się podoba, ale nie do końca jestem przekonana, czy pasuje tutaj to obuwie, chociaż to tworzy taki luzacki strój. Zaraz zresztą zobaczycie i zrozumiecie, o co mi chodzi. Natomiast no nie miałam w ogóle pomysłu na buty, a jednak no jak robię już wam stylizację, to muszę jakieś buty wybrać. Także no zobaczcie sami. Tutaj bluza, którą również kupiłam z drugiej ręki na lumpie, natomiast nie teraz, tylko w tamtym roku bodajże. Ale bardzo, bardzo ją lubię. Jest w przepięknym właśnie takim jesiennym kolorku. I tutaj taka dłuższa spódnica, ona jest zakończona falbanką, z przodu jest troszkę krótsza, z tyłu dłuższa. Wcześniej ubrałam ją do jasnych rajstop, ale wyglądało to mega, mega słabo. Ale do czarnych wygląda spoko. Nie wiem jeszcze co z butami, bo tak mierzyłam różne, ale powiem Wam, że nic nie pasuje. I jedyne co, no to te buty emu. Jest już ciemno i nie mam Wam jak pokazać, może włączę światło. No za wiele to mi tutaj nie pomogło. Jak widzicie, o, ona z tyłu jest taka naprawdę mega długa, a z przodu właśnie krótsza. O, stanęłam tutaj bardziej przed oknem, a pod lampą. Jak widzicie, ona jest tutaj zakończona taką falbanką i w ogóle jak się w niej chodzi, To ona się tak na prawo i lewo kołysze, co jest tak mega, bardzo, bardzo mi się to podoba. No i jak widzicie, nic w tej stylizacji nie ma za bardzo szalonego, natomiast no nie każdy zdecyduje się na takie połączenie butów emu z taką dłuższą spódnicą. Szczerze powiedziawszy, no mi się to podoba, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdemu. Dajcie znać, jaką wy macie propozycję tutaj obuwia, bo próbowałam z botkami, ale nie do końca to wygląda. Zresztą mogę Wam zaraz pokazać, jak to się prezentuje. Faktycznie one są zgrabniejsze. Niemniej jednak jakoś tak kolorystycznie mi tutaj, no niby pasuje do bluzy, ale no sami zobaczcie. No więc tak, kompletnie to do mnie nie przemawia, to w ogóle nie wygląda, nie.